Hejka, rozpakujcie ze mną wielkanocny prezent od mojej koleżanki. On ogólnie wygląda tak. Szczerze, ja sama do niego nawet nie zaglądałam, więc zaczynajmy. Wy na początku zobaczcie jego zawartość pierwsi. Nie wiem, czy było widać, ale otwórzmy. Pierwsza rzecz to jest taki kotek. Może na początku będę po prostu pokazywać, a potem będziemy je otwierać. Druga rzecz to jest jakiś krem albo maseczka twarzy. Tu mam takiego baranka, świnkę, mega cute. Mm. Taki zeszycik, taki chyba notesik to można nazwać. Z długopisikiem. Kolejna rzecz to mini Nutella, ale kolejna cute, słodka rzecz. Cute. I tu są jakieś takie koraliki, perełki. I to tyle wszystko. Więc mnie najbardziej ciekawi ten, y, ten ludek, więc otwierajmy. No, po prostu zrobię to ręką. I to jest jakby taka figurka. Ona jest też mega cute. Tu mini Nutella i mini Nutella. No chyba nie muszę jej testować, ani już otwierać, no bo smakuje jak każda normalna Nutella. Ta świnka. Moim zdaniem mega cute. Ja się zastanawiam, czy to jest bryloczek? Nie, chyba nie. I chwila prawdy bryloczkowej, misiowej. Tu ja czasem nie wiem, co gadam. I wygląda ona tak. Jest moim zdaniem mega cute i będę ją chyba nosiła nawet do szkoły. Ten notesik jest też mega, moim zdaniem, fajny i pomysłowy. I ten długopisik jest taki mini. Fajny mega. I kolejna rzecz to maseczka, ale jej chyba jednak nie będę otwierała. I te koraliki, moim zdaniem, będę na pewno z nich robiła bransoletki. Okej. O matko, jak jest ciężko otwierać. Może łatwo, ale mi ciężko idzie po prostu.
O matko. I test, on, wow, są takie perełki. Takie diamenciki i różne literki. Mega cute. A tu jest baranek. I to tyle. Bye!